Dzień dobry, szanowni państwo. Często pytacie nas o tym, jak szukać nowe pomysły dla produktów do sprzedaży na Amazon, jak to wszystko analizować, jak systematyzować dane, które zbieracie za pomocą różnych sposobów i strategii wyszukiwania produktów do sprzedaży na Amazon. Więc dzisiaj pokazuję Wam świeżutki, nowy produkt, nowe narzędzie, gorącą bułeczkę od Helium10, który pomoże Wam systematyzować to mnóstwo danych, który do tej pory dawał Wam ten sam Helium10 przy wyszukiwaniu produktów, a teraz będziecie mogli jeszcze i korzystać z tego narzędzia do systematyzacji danych. Na Waszych ekranach już widać nazwę tego narzędzia, nazywa się to Product Launchpad. Jest to świeżynka i jeszcze z tym produktem pracują programiści od Helium10, także informatycy działają i coraz więcej korzyści będziecie mogli uzyskać z tego narzędzia, ale nie tracę waszego czasu, od razu przejdę i pokażę Wam, jak to będzie działało i co będziecie mogli z tego uzyskać. Przykładowo, jesteście producentem poduszek ogrodowych i chcecie wejść na rynek Stanów Zjednoczonych z tym produktem, więc oceniacie możliwości wdrożenia waszych produktów na tym rynku i jak to robimy. Proces określenia potencjału niszy i zbierania wniosków polega na trzech etapach. Czyli pierwszy etap to zbieranie i analiza podstawowych głównych keywordów, ich zasięgów, możliwości sprzedaży i tego, co tam się dzieje z tymi głównymi frazami, za pomocą których ludzie wyszukują podobne towary na określonym rynku, czyli na przykład na rynku Stanów Zjednoczonych. Drugie to jaka jest konkurencja. I trzecie, jakie są wskaźniki techniczne i możliwości, czyli wnioski odnośnie tego, co dzieje się z takim produktem. Więc otworzymy ten przykładowy taki wynik, który uzyskałem dla tego produktu. I pierwsze to keywordy, tak? Skąd bierzemy te główne keywordy? Wy możecie ich wpisywać, od jak widać tu, można dodać jeszcze do w ogóle tam do 500 keywordów, tak? I im więcej keywordów tu wpiszecie, tym więcej informacji uzyskacie, tym bardziej kompleksowy będzie wizerunek tej niszy, ale w oparciu na przykład na te 11 keywordów już widać, jakie są zasięgi, jakie jest wyszukiwanie na Amazonie, jakie jest na Walmarcie, jakie są trendy, tak, rosnące albo spadające, jakie mogą być potencjalne wydatki na koszt kliknięcia, ile produktów posiadają podobne frazy w swoich tytułach, ile w ogóle jest konkurencji na którą frazę i jaki potencjał sprzedażowy jest u każdego z dodanych słów. Tak samo jak zachowują się najlepsi statystyczne sprzedawcy na Amazonie, tak, tak zwane top 3 według kliknięć, według konwersji, więc sporo danych. Kolejny krok po wprowadzeniu tych kluczy to określenie waszych najgłówniejszych kompetitorów, tak, konkurentów. Dobrym warunkiem tu, czyli dobrą możliwością tu jest to możliwość <laughs> dodania jakichś swoich notatek od razu na etapie wpisywania keywordów. Więc jak wpisaliście to, można oczywiście to zobaczyć za różny okres czasu, czyli niekoniecznie za jakiś tam tydzień, można to zrobić na przykład za cały maj, zobaczyć statystyki majowe za last month, tak, co się dzieje, jakie są dane i dalej przejść do kompetitorów. Zwracam Waszą uwagę, że Amazon oddaje dane z odstępem o 2 ostatnie tygodnie, więc jeżeli chcecie mieć kompleksowe dane, to na przykład analizujcie od 1 kwietnia do 31 na przykład, tak? O, no i tu już do 20 maja Amazon oddaje dane. Ok, przechodzimy do kompetitorów. Właśnie, a gdzie wziąć te podstawowe frazy kluczowe? Co jeszcze możemy? Trochę cofnijmy się. Jeżeli Wam mało tych fraz, to możecie skorzystać dodatkowo z Magneta albo z Cerebro i jeszcze wyszukać dodatkowych fraz albo na podstawie fraz, na które dobrze wypozycjonowani są wasi konkurenci, albo na podstawie tych najbardziej wyszukiwanych fraz Magnet może dobrać Wam dodatkowe jakieś frazy kluczowe. Ok, więc konkurencja. Po wpisaniu tej frazy kluczowej, która była podstawowa, poszedłem po prostu na Amazon, wpisałem tą frazę, tak, Outdoor Pillows. Pokazał mi od razu X-ray podsumowania tego rynku. To jeszcze jedno bardzo dobre narzędzie od Heliuma do analizy niszy, który pokazuje, skąd są sprzedawcy, w jakich rozmiarach są produkty, jak są dostarczane, z których krajów. Wiele, wiele przydatnych informacji, jak podzielony rynek, czy są jakieś dominujące lidery, czy nie, jakie są obroty, który produkt, jaką dawkę tej niszy zajmuje, który brand, tak, ile zajmuje. Widać, że mamy jakiegoś dominującego sprzedawcę i dominującą markę, która na 1 200 000 sprzedaje tych poduszek. Wow! Więc dobry potencjał. Jakie są średnie ceny, ale chodziło nam o głównych konkurentach, więc bierzemy tu analiza produktów i tu mamy produkty, które chcemy wziąć do wyboru. Tu wybierałem takie kolorowe poduszki. Załóżmy nie poduszki takie białe, klasyczne, jako wkłady, a poduszki takie kolorowe, więc po analizie tych wszystkich danych wybrałem te kolorowe poduszki, które mają największą ilość sprzedaży. Można było wziąć te, które mają największy obrót, ale zdecydowałem, że będę bazował się na sprzedażach, na ilości sprzedanych sztuk, a nie na obrocie, ponieważ nie zawsze to jest to samo. Ok, więc powybierałem produkty i dodałem to wszystko do tego nowego narzędzia. Więc w taki sposób teraz dodałem 10 konkurentów. Można dodać ich więcej, można dodać ich jeszcze 190, czyli ogólny obraz waszej niszy dzięki temu narzędziu może być analizowany na podstawie 200 asinów i 500 głównych keywordów. Sporo danych, żeby dostać naprawdę taki szczegółowy wynik i szczegółowy wnioski zrobić odnośnie tego konkretnego towaru. Więc Idziemy dalej. Po wpisaniu tych danych, co dzieje się? Tak samo, cały czas u nas tu jest notatnik, gdzie możemy coś wpisywać. Tu są podsumowania. Tak? Podsumowania odnośnie sprzedaży też za określony jakiś czas, na przykład weźmiemy za kwiecień, tak? Jaki jest tam total revenue i tak dalej, i tak dalej. Widzę, że tu jeszcze dla czegoś są zera, chociaż widać, że ceny są wpisane, tak? Price jest, jest. Także no może tu jest jeszcze jakiś tam bug występuje, to jest narzędzie nowe, to jest nawet alfa wersja, ale nawet w tej alfie znalazłem tylko tu jakieś nieodpowiednie liczby, ale najważniejsze mi bardzo się spodobało. Tak, idziemy do opracowania, czyli do podsumowania tego pomysłu. I proszę bardzo, tu za pomocą sztucznej inteligencji mogą dać nam wnioski odnośnie sytuacji tej niszy, ale żeby te wnioski dostać, trzeba jeszcze wprowadzić niektóre dane po naszej stronie. Czyli o tu search trend, tu już wszystko jest opisane. Jakie jest podsumowanie z poprzednich kroków trend na Amazonie, jaki na Walmarcie, jakie ilości sprzedaży, czyli 79 tysięcy, o, to już mi zgadza, tak, średni obrót, tak, monthly sales, i dalej, tu patrzymy na konkurencję. I zwróćcie uwagę, dobry wynik określony jest od 1 do 10, czyli dziesiątka to jest super, strzał w dziesiątkę. Zły wynik to mały wskaźnik, na przykład konkurencja oceniona na trójkę. Dlaczego? Dlatego, że zbyt mało konkurentów mają negatywne opinie, czyli wszystkie konkurenci mają perfekcyjny produkt, tak? Sporo opinii my mamy na listingu i tu nawet podana informacja, tak, ile. I dalej, że mamy sporo graczy z Chin, tak? A wiadomo, że Chiny cisną cenowo, grają nie zawsze uczciwo, także to jest coś. Dalej, o tu sposoby na wyróżnienie, tak? I tu trzeba opisać, ile jakichś wyróżnień jesteście w stanie zaoferować i jakie suggestions, tak, jakie polecenie możecie dostać do tego, żeby wyróżnić się na tle od konkurencji z takim wskaźnikiem tam wadliwych produktów, opinii albo tego, że oni pochodzą z Chin. Więc weźmiemy, poprosimy, żeby było na przykład ponad 5 jakichś poleceń. Ok. No i tu nam już konkurencja trochę wzrosła. I dalej. Pytanie, czy my będziemy producentem, czy my będziemy kupowali to od kogoś. Tak? I jeżeli możemy od kogoś kupować, czyli komuś zlecać produkcję, to na ile łatwo nam będzie znaleźć takich producentów na tejże samej Alibabie. Dalej, ile nam będzie kosztował ten towar, czyli koszt towaru odnośnie do ceny sprzedażowej i jaki u nas będzie profit na podstawie tych danych, które mamy. Dane są takie. Profitability Calculator nam pokazuje średnią cenę sprzedaży, pokazuje nam średni koszt produktu. Tu jest założony średni koszt na podstawie 20% od ceny sprzedażowej. Załóżmy, określimy, że będzie to trochę mniej i będzie to na przykład 3,5, o, tylko nie 35, a 3,5, więc wprowadzimy te 3,5. Referral fee i FBA fee to są prowizje Amazona na podstawie ceny sprzedażowej. Total ACOS, załóżmy, że u nas będzie total ACOS nie będzie przekraczał 15%, czyli załóżmy tam 3,25, tak? Tu u nas, no właśnie tu 15% takie założone, czyli od całej sprzedaży na reklamę będziemy wydawać nie więcej niż 15%. No i jakie są dodatkowe koszty, jakieś możemy tu jeszcze dorzucić i co w końcu nam zostaje. I jak widać, tu u nas marża wynosi tylko 3,46%, więc no, nie za bardzo tu przekalkulujemy na tym przykładzie. I dalej, o tu bardzo ciekawy moment, tak? Jak odnosimy się do oceny, na czym bazujemy swoje wnioski? Na informacje albo na intuicji. I może być tylko na informacji, tylko na intuicji, albo jakieś mieszane dane, że na przykład ja też biorę pod uwagę swoją intuicję biznesową, ale oddaję pierwszeństwo liczbom. Albo odwrotnie, patrzę na liczby, ale i tak, i tak kieruję się intuicją. Więc tu też ten wskaźnik biorę się pod uwagę. No i tu może nam przekalkulować sztuczna inteligencja tak zwane predictions, czyli jakie będą w przyszłości zmiany na tym rynku. No i tu on to ocenia. Tak, i widzi, że no, planuje się, że ten rynek będzie rosł o 5-9% jeszcze dalej. Na podstawie tych danych o frazach kluczowych, o sprzedaży konkurencji, które wprowadziliśmy. I co w końcu? W końcu tu za pomocą sztucznej inteligencji możemy podsumować te wszystkie dane i dostać końcową informację i wykres, które są słabe strony tego pomysłu na produkt, które są potężne i co z tym robić. Więc spróbujmy aktualizować informacje i co nam tu napiszą. Tak, póki sztuczna inteligencja to weryfikuje. O, no i przyłożymy to na język polski.
Ok. Więc ogólny rynek kategorii Patio Lawn and Garden i Home and Kitchen, to są dwie kategorie, w których znajdują się nasze produkty, pokazują potencjał z dużą ilością wyszukiwań, szczególnie dla Amazon. Czyli tu nawet nam porównują dwa marketplace'y, Amazon i Walmart, oraz wysoko szacowaną miesięczną sprzedażą i przychodami. Jednak rynek stawia również wyzwania, <laughs> w tym silną konkurencję, niskie marże rentowności i wysoki udział chińskich sprzedawców. No właśnie to tak jest. Tak, biorąc pod uwagę wysoki wolumen wyszukiwania i sprzedaż, skupimy się na zwiększeniu ceny sprzedaży, aby poprawić rentowność. Takie zalecenia daje nam sztuczna inteligencja. Dodatkowo wykorzystaj pozytywne recenzje, aby wyróżnić się na tle konkurencji. Miej oko na trend wyszukiwania na Amazon, ponieważ wskazuje się na różne zainteresowania klientów. Rynek jest zdominowany przez chińskich sprzedawców i ma niskie marże rentowności, podczas gdy dostępność dostawców jest wysoka. Wpływ kosztów produkcji i dystrybucji na rentowność należy dokładnie rozważyć przed wejściem na rynek. Wow, super pomocne, takie przezroczyste dane, które pomogą Wam wybierać wśród wielu pomysłów, które możecie znaleźć na Amazonie, na którym warto skupić się podczas podjęcia decyzji o wprowadzeniu produktów. Jeżeli ta informacja była dla Was aktualna, to proszę udzielić jedną sekundę i dać łapkę w górę temu filmu. Subskrybujcie nasz kanał, a gdy potrzebujecie dostępu do narzędzia Helium10 z rabatem, to w opisie do tego filmu znajdziecie kody rabatowe, za pomocą których dostaniecie 20% rabatu w określonym czasie na kilka pierwszych miesięcy albo 10% rabatu na stałą subskrypcję na wszystkie narzędzia od Helium10. Powodzenia w sprzedaży na Amazon i do zobaczenia w kolejnych filmach instruktażowych od Global Sellers. Cześć!